Postaram się odpowiedzieć na ten komentarz z pamięci, bo jest strasznie długi. Ale po pierwsze, twarde plastiki w Dacia Duster. Oczywiście, że tak. Twardy plastik. Drugie, nie podświetlają się przyciski. Podświetlają się, teraz tego nie będzie widać. O, to możemy sobie zobaczyć, ale to nie o to chodzi. Te całe takie białe napisy, one się podświetlają. No, by trzeba było nagrywać to w nocy, tam USB też się podświetla. Kolejny, regulacja kierownicy ograniczona, nie wiem, przód, tył, góra, dół, nie wiem. Nigdy nie miałem bardziej wypasionego samochodu, także nie wiem jeszcze, w jakiej płaszczyźnie może się regulować ta kierownica. Słabe spasowanie, no nie wiem, to jest sam plastik. Co to ma nie być spasowane? No to jest spasowane, no jakoś, nie wiem, no nie ma jakichś szczelin. Jakoś nie widzę, żeby to był duży problem. Kolejna rzecz, zawieszający się system multimedialny. Nie wiem, jak dla mnie to nie wiem, może się tam kiedyś zawiesił. Nie, na pewno się zawiesił, bo pamiętam, że restartowałem, ale to się zdarza może raz na pół roku, nie wiem, ten samochód mam 2,5 roku, także nie przypominam sobie. No jeżeli macie jeszcze jakieś pytania do Dacia Duster, no to zadawajcie w tym komentarzu, ja na wszystko postaram się odpowiedzieć. A jeżeli nie chcecie jeździć tragiczną Dacią Duster, no to dajcie koniecznie obserwację.